Cześć, tu Łukasz z Maxi Cosi. Dziś goszczę w Centrum Fotelików i Wózków i mam przyjemność przedstawić Wam nasz najnowszy wózek i system podróżny Oxford, który dedykowany jest dla rodzin żyjących w miastach. Kompaktowy, lekki, ze świetną amortyzacją, obszernym siedziskiem i gondolą. Maxi Cosi jest uznaną europejską marką od 1984 roku w dziedzinie innowacji i bezpieczeństwa fotelików samochodowych i wózków dla dzieci. Z ciekawostek zdradzę Wam, że to właśnie Maxi Cosi jako pierwsze wprowadziło fotelik dla niemowląt, pierwszy obrotowy fotelik, jak również pierwszy system podróżny umożliwiający wpięcie fotelika na stelażu wózka. Oxford to nowość w wózkach dziecięcych Maxi Cosi, a w zasadzie to system podróżny segmentu tych kompaktowych, dedykowanych dla rodzin z miast, ale całkiem dobrze radzący sobie na terenach bardziej wymagających. W ostatnich latach ten typ wózka cieszy się ogromną popularnością na polskich drogach. Jest to system podróżny 3 w 1, w którego w skład wchodzą spacerówka, gondola, fotelik samochodowy i cała masa dodatków. Wszystkie elementy można zakupić osobno w zależności od pory roku i Waszych potrzeb. Wózek przeznaczony jest dla dzieci od narodzin do 4 lat do 22 kg, czyli dosłownie jeden wózek na cały okres wózkowania. Prezentację wózka zacznę od stelaża, który waży niecałe 7,5 kg. Mówię zaledwie, ponieważ jest wyposażony w duże bezobsługowe koła z wbudowanym systemem amortyzacji, które radzą sobie nie tylko na równych chodnikach, ale również na bardziej wymagającym terenie. Sam system amortyzacji jest naprawdę dopracowany, a różnica w prowadzeniu naprawdę odczuwalna. Oprócz tego wózek wyposażony jest w bardzo obszerny kosz, który ma udźwig aż do 10 kg, dzięki czemu pomieści wszystko, czego rodzice potrzebują poza domem, jak i dodatkowe zakupy. Kolejną zaletą jest hamulec typu Stop and Go, który nie brudzi ani nie uszkodzi butów rodziców. Regulowana rączka pozwala dostosować wysokość stelaża do rodziców o różnym wzroście. Składanie stelaża jest bardzo proste. Wózek praktycznie sam składa się w bardzo kompaktową kanapkę, łatwą do przenoszenia i transportu. Po złożeniu stelaż można postawić lub położyć. Podobnie proste jest rozkładanie stelaża, zwalniamy blokadę, unosimy rączkę i stelaż automatycznie rozkłada się. Po stelażu czas na omówienie dedykowanej do wózka gondoli Maxi Cosi Oria. Przestronna i luksusowa Oria waży zaledwie 3,9 kg, jest przeznaczona dla dzieci do około 9 kg, czyli 6 miesięcy. 84 cm długości sprawia, że dziecko może spokojnie wyciągnąć się w niej, a zimą pomieścić dodatkowe śpiworki i kocyki. Wnętrze jest przytulnie wyściełane, a gruby i miękki materacyk zapewni dziecku doskonały komfort. Dużym benefitem jest obszerna budka z filtrem UPF 50+, w której znajduje się dodatkowe okienko wentylacyjne oferujące cyrkulację powietrza w gorące dni. Dzięki dwóm przyciskom pamięci wpinanie gondoli jest bardzo wygodne. Wspomnę również, że gondolę Orię można złożyć na płasko, co przydaje się, kiedy chcemy ją przewieźć w bagażniku samochodowym. Około 6 miesiąca życia czas rozpocząć swoją przygodę ze spacerówką.
Siedzisko wózka Oxford jest zaprojektowane tak, by faktycznie służyło na lata użytkowania całej rodzinie. Tak, aby rodzicom było bardzo łatwo obsługiwać spacerówkę i tak, aby wózek można było dostosować do rosnącego dziecka. Siedzisko zapinane jest bezpośrednio na stelaż zarówno przodem, jak i tyłem do rodzica. Do zmiany kierunku wystarczy nacisnąć dwa guziki pamięci po obydwu stronach siedziska i unieść je. Do dyspozycji mamy tu również obszerną dodatkową poszerzaną budkę z okienkiem wentylacyjnym i daszkiem. Oparcie możemy ustawić w pozycji siedzącej, półsiedzącej i zupełnie płaskiej, co zapewni dziecku odpowiedni komfort podczas spacerów. Dodatkowo powierzchnię do spania możemy wydłużyć za pomocą regulacji podnóżka. Do zapięcia dziecka wykorzystujemy uprząż pięciopunktową, której wysokość można łatwo wyregulować w zależności od wzrostu dziecka. Samo zapinanie ułatwia wbudowany system Easy In, który utrzymuje pasy ku górze, tak by nie plątały się za plecami dziecka podczas siedzenia. Uprząż wyposażona jest w magnetyczną klamrę, dzięki której zapinamy ją w mgnieniu oka. Zarówno pasy, jak i siedzisko posiadają dodatkowo miękkie wkładki, które sprawiają, że dziecku jest jeszcze wygodniej, a gdy się ubrudzą, łatwo je ściągnąć i wyprać. Składanie wózka z siedziskiem zajmuje kilka sekund i robi się to jedną ręką. Wystarczy złożyć oparcie, zwolnić blokadę na rączce i gotowe. Złożony do kompaktowych rozmiarów wózek możemy przenieść ze specjalny uchwyt i podobnie w przypadku samego stelaża przechowywać na stojąco lub leżąco. Na koniec pragnę również dodać, że Maxi Cosi Oxford to cały system podróżny, którego częścią jest fotelik samochodowy z łatwością montowany na stelażu. Podsumowując, wybierając Maxi Cosi Oxford, otrzymujecie pełny system podróżny 3 w 1, w którym wszystko doskonale do siebie pasuje. Siedzisko, gondola i dowolny fotelik Maxi Cosi. Jeden wózek na 4 lata użytkowania, który rośnie razem z dzieckiem i dostosowuje się do jego potrzeb. Kompaktowy rozmiar po złożeniu, obszerna gondola i siedzisko spacerowe. Wszechstronny wózek, który sprawdzi się nie tylko w mieście, ale również w trudniejszym terenie oraz lekka konstrukcja ważąca około 11 kg. Jeżeli chcecie zobaczyć wózek na żywo, zapraszam do salonu Centrum Fotelików i Wózków. Ja dziękuję za uwagę. Cześć!